No siemka, troszkę mnie nie było, ale jest ze mną za to nowy towarzysz broni.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> W ogóle, słuchajcie, ogólnie nie wiem, po co to nagrywamy, ale no, kwarantanka time i nie mamy pomysłu na przywitanie się i to jest trochę lamerskie, ale samo witanie się jest lamerskie.
To jest kwarantanna.
<laughs>
Kwarantanna zmusiła nas do siedzenia w domu, a siedzenie w domu zmusiło nas do nudów, a nuda zmusiła nas do nagrywania filmów.
Dobrze, że nie powiedziałeś, że zmusiło do wysyłania nudesów, bo to by było trochę już nie na Minecraft content. Dobra, zaczniemy chyba od najbardziej pospolitej rzeczy.
Dlaczego ja tam generalnie nie wiem, co tam robisz. Nie?
<laughs>
<laughs> Możesz wysyłać nudesy, softy, nie wiem.
Słuchaj,
Jesteś dorosłą generalnie osobą. Dorosłą.
odpowiedzialną osobą, <laughs> tak?
Powiedziałem dorosłą. Czy jesteś odpowiedzialną, to nie wiem.
A, no. No, znasz mnie tyle lat.
Fakt.
To nie. <laughs>
<laughs>
Dobra, ogólnie zaczynamy w najprostszy sposób i co z tego się przerodzi? Czy to będzie jakaś seria? Czy takie luźne filmiki co jakiś czas dwóch gości, którzy naprawdę nie wiedzą, co zrobić ze swoim życiem na ten moment? To zobaczymy po prostu, jak wyjdzie w praniu. Nasz plan na ten moment to jest po prostu <laughs> zebrać surowce, znaleźć jakieś fajne miejsce, a potem się zastanawiać, ja pierdzielę, ile czasu swojego życia na to zmarnowaliśmy. <laughs> Także lecimy.
Nasz plan na ten moment to jest bić drzewo drzewem.
A czemu nie masz siekiery?
Mam siekierę.
To czemu to? <laughs>
Znaczy drzewo, teraz biję drzewo ręką, ale jak mi wyskoczy sadzonka, to będę bić drzewo drzewem.
Ale po co?
Nie wiem, gdzieś to usłyszałem, gdzieś to podłapałem, nie wiem od kogo, wiem, że się bije drzewo drzewem.
Bardziej mnie ciekawi, czemu nie wyciągniesz siekiery. Żeby to szybciej trwało.
Mam siekierę.
No to...
<laughs>
<laughs> O, gościu znalazł.
Ale słuchaj, no klasycznie jak w Minecrafcie, tak? Co robisz na początku? Bijesz drzewo. Czym? Ręką.
Łapą, no właśnie. Trochę zrąbaliśmy, ale to wina serwera. Wszystkie skargi do... Nie na pewno.
Wszystkie skargi do serwera.
No, nie do nas. W ogóle...
Wszystkie skargi do Boga.
Ogólnie sorki za jakość przede wszystkim dźwięku, bo co do filmu to raczej nie ma co się przyczepiać.
<clears throat>
Jest w miarę dobrej jakości, ale dźwięk jeszcze jest taki i owaki, bo...
Mam sadzonkę. Mam sadzonkę, będę bić drzewo drzewem.
O, sadzonka też wypadła. Bo ogólnie sprawa wygląda tak, że no ja i nagrywanie na kompa Minecraft to totalna zielenina ze mnie i dopiero tutaj młody mi pokaże co i jak, ale postanowiliśmy teraz, nie mając za dużo jeszcze czasu tego wieczoru na takie nagrywanko, to wykorzystać ten czas, żeby przetestować, sprawdzić, jak to wyjdzie, trochę tutaj pogramy, a wszystkie jakieś rzeczy typu nagrywanie lepszej jakości dźwięku już wkrótce.
Coming soon.
O tak. Kurde, to jak jakaś premiera ważna zabrzmiało.
Oh yeah. <laughs>
Taki zwiastun trzeba przypierdzielić.
W rolach głównych Brad Pitt. Bijący drzewo drzewem.
Siostra Pitt też.
Oj, ej, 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 Edka widzę.
No. Gdzie jest? Edward.
Edward widzę, Edwarda widzę, Edward widzę, tak.
Ale gdzie ty go widzisz?
Edwarda. Jest tam na drzewie, gdzieś tam ten trzyma jakiś blok dirtu i się teleportuje z drzewa na drzewo.
Dirt.
A już go nie ma.
A to frajer. Dobra, w ogóle już mam prawie stak drewna i nie mamy jeszcze pomysłu, gdzie iść. Także ja po prostu może zdecyduję i za chwilę się ugrupujemy w dwójkę. To jeszcze nie jest nielegalne zgromadzenie, także możemy spokojnie.
Przed siebie. Pamiętajcie o odległości, o maseczkach, oczywiście o ochronie, bo korona świrus panuje.
Tak, tak, bo wy... Tak, tak, wy myślicie, że to jest tylko gra i w grze uciekniecie od niego. Nie, nie, to jest brutalna rzeczywistość.
Nie, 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 to jest brutalna rzeczywistość. Korona świrus nawet was dorwie w grze.
Dobra, widzę cię. Nie no, ja się nie mogę doczekać, jak już ogarniemy lepsze dźwięki, po prostu będziemy napierdzielać sucharami. Tak wykwitnie, w high definition, naprawdę.
Ja już napierdalam sucharami, człowieku.
O, a będziemy dodawać tego kruka? Nie, nie chce mi się, przepraszam, bo ogólnie patrząc na mój kanał, to wiadomo, że oglądały to osoby tylko i wyłącznie nieletnie i w ogóle jest mi tak źle, że za każdym razem jak tam wracałem, to nawet specjalnie nagrywałem jakiś filmik, że plany na 2016, wielki powrót, po czym 3 filmy dodałem, elo. <laughs> I nie ma mnie znowu. A...
Kevin, zawiodłeś swoich fanów, zawiodłeś mnie, złamałeś mi serce, jak mogłeś.
<laughs> Oglądałeś mnie?
Tak. Wierzyłem w ciebie.
Tak.
Wierzyłem.
Jak słyszycie, to będą ciekawe odcinki. Jeśli nas zmotywujecie i będzie <laughs> 5 wyświetleń, jedna łapka, to nagrywamy dalej.
Wierzyłem w twoje zdolności.
Ej, Michu, ale wiesz o tym, że tam w ogóle nie mam zasięgu na tym kanale. Ostatnia aktywność 3 lata temu, więc pozdro.
Nie obchodzi mnie to, wierzyłem w twoje zdolność.
A.
Myślałem, że coś mnie uderzyło, tak mnie kurwa mać odepchnęło. Halo, duchy mnie biją.
Są te widma, nie? Ale w nocy tylko. Dobra, ej, ja mam taki pomysł, bo już 10 minut krążymy w kółko tutaj. Może po prostu niestety dokonamy aktu morderstwa jakiegoś zwierzaka, żeby się najeść i wyruszyć w podróż.
Słuchaj, na tym polega początek zawsze w każdym Minecrafcie, nie?
<gasps> Jabłuszko.
Zbierasz drewno, a potem ruszasz, a zbieranie drewna zajmuje ci kurna godzinę twojego życia.
Tak, ej, ja w ogóle też mam taką ważną informację, bo może...
A następne 2 godziny zabiera ci z życia, o kurwa moja siekiera.
No. Ja uwielbiam, jak Michu odbiera gospodarzowi głos.
A następne 2 godziny...
Uwielbiam to po prostu. <laughs> Gorzej niż w Sejmie.
Nie ma głosu?
Naprawdę. Odbierasz gospodarzowi głos.
Dobrze, przepraszam, przepraszam, panie premierze, proszę kontynuować swoją przemowę.
Jak będziesz miał zielone światełko, będziesz mógł mówić. Naprawdę, ej, za pierwszy hajs z YouTube'a, jaki się zarobi, to ci kupuję taki z AliExpress, po prostu takie światełko i będzie ci mrugać po prostu, kiedy będziesz mógł mówić. Bo ty jesteś gaduła straszny. Ale to dobrze, to się bardzo przyda do nagrywania filmików przede wszystkim.
Mów, co chciałeś powiedzieć łowca.
O, ja już zapomniałem, ale sobie przypomniałem właśnie w tej chwili. Także ogólnie ważna informacja, być może dla ludzi, którzy będą to oglądać, więc przechodzę do rzeczy. Chodzi o to, że ogólnie ostatni raz...
Powie, jak ktokolwiek to będzie oglądać. Przepraszam.
Kurwa znowu.
<laughs>
<laughs> Ostatni raz grałem w Minecrafta komputerowego, nie licząc, no już przyznaję, mniej więcej kilku razy w ciągu miesiąca, odkąd znowu wróciłem do tej gry. I tak samo jest właśnie z młodym, że graliśmy przynajmniej 5 lat temu, dużo rzeczy się pozmieniało, naprawdę.
Hej. Kevin.
I mało jeszcze rzeczy się ogarnia, także mnie nawet fascynuje to, że patyki lecą z drzew. <laughs> To jest to.
Lecą z drzew patyki. A to dlatego mam 10 patyków.
Tak? Ej, no nie wiedziałeś, że one spadają? Już grałeś kilka razy, co ty gadasz?
Już miałem takie kurwa, skąd mi się wzięły patyki?
To ty przychodzisz, ścinasz drzewo i elo. Tak? Idziesz sobie od razu.
W ogóle gdzieś ty się podział, bo ja ciebie nie widzę, czekaj, muszę się sprawdzić gdzieś.
Ogólnie przyznamy się, że mamy coś takiego jak TP, ale to wy nam powiecie, czy będziemy tego dalej używać, czy jednak nie chcecie, żeby to była taka rozgrywka trochę lightowa. Ale tak czy inaczej, no na ten moment po prostu...
Kto nie używa TP w tych czasach w Minecrafcie? Halo.
A ja nie wiem, nie oglądam filmów. Przyznaję się, wlazłem 3 dni temu na kanał SKKF-a, bo od niego się zaczęła moja przygoda z Minecraftem i od razu wyłączyłem, bo tak zrozumiałem, że za dużo tam taki...
Kiedyś oglądałem taką youtuberkę, nie pamiętam jaką miała nazwę, ale wiem, że była taka youtuberka, nie wiem, możliwe.
Madzia?
I wiem, że ona korzystała chyba z TP. Ale nie wiem.
Może zależy od serwerów i serii, ale ogólnie, no dla...
Wiem, że mam achievement get, mam kobla.
A, brawo. Ogólnie dlaczego wyłączyłem film z Minecraftem, skoro teraz sami go nagrywamy i gramy w ogóle w Minecrafta? Po prostu zauważyłem, że teraz te filmy z Minecrafta, tak na pierwszy rzut oka, nie? Bo nie wczułem się jeszcze w nie, że są takie, nie wiem, zbyt cukierkowe. Ja rozumiem, content dla najmłodszych. Okej. Ale tęsknię trochę za tym Minecraftem, takimi seriami, gdzie było mniej udawania, a więcej po prostu czystej rozgrywki i mniej takiego skupiania się na tym, a czy to jest świetnie zmontowane i tak dalej. No dobra, wiadomo, dobry montaż daje dużo, przede wszystkim wygodnie się to ogląda. Tak czy inaczej będziemy z czasem na pewno do tego się powoli przyczyniać, żeby robić sobie dobre montaże. Ale chodzi mi o to ogólnie, że nagrywanie Minecrafta teraz wygląda po prostu tak, jak, nie wiem, jakbym oglądał jakąś kurna ekipę Freeza, czy coś takiego, nie wiem, no to nie moje klimaty totalnie. Oj, Enderman w ogóle gdzieś przeleciał mi przed mordą.
A ja utknąłem w dziurze i nie mogę wyjść.
No to już tam może zostać. Nie no, dobra, Michała zawsze gdzieś ciągnie w dziwne miejsca. Gdzie jesteś? Mów. No bo dobra, wiem, że jesteś w dziurze, ale podaj kordy, bo chyba kordy mamy odpalone, więc...
Czekaj, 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 mam to.
Okej. Okay.
Co ja muszę zrobić? Po pierwsze, ja mam crafting table? Mam crafting table, przecież ja go robiłem. Do cholery.
Po pierwsze musisz podać mi kordy.
Nie mów mi, jak mam żyć, przyjacielu.
Ja chcę ci tylko pomóc.
Kordy mamy... A nie, napiszę ci na czacie.
No, napisz, napisz.
XYZ 212.627. Albo po prostu się do mnie tepnij. Jezus Maria.
Nie no dobra, idę już w twoją stronę już. Aż taki nie widzę cię, no to po co się tepać? Dobra, nie skoczyłem. Ja w ogóle mam 2,5 serduszka, nie wiem jak do ciebie dojść, bo w ogóle nie mam jedzonka, ale uzbierałem dużo mięska.
A pochwalisz się, dlaczego masz 2,5 serduszka? <laughs>
Oczywiście, bo jestem debilem i nie umiem w to grać jeszcze. Muszę odświeżyć naprawdę swojego skilla. Okej, masz kamień? Dobra, nie, ja mam. Okej, git. Sprawa wygląda tak, że...
Nie, mam piecyk.
O właśnie, tego potrzebowałem. Robimy mięsko.
Stejki.
Oh yeah. W ogóle patrz, kto tam się patrzy.
Mamy creepera. Dobra, mamy generalnie... No właśnie widzę, że mam człowiek ogór.
Człowiek ogór.
I pani ośmiornica.
Ona jest nieszkodliwa.
Czy my mamy jakiś plan w ogóle, gdzie my idziemy?
Nie, ale ja jestem za tym, żeby iść tam.
Człowiek ogór, człowiek ogór, człowiek ogór, człowiek ogór, człowiek ogór, człowiek ogór.
Aha, nie widziałem. O Jezu, blisko piecyka. Jak dobrze. Ej, sam go nazwałem człowiek ogór, a jeszcze nie skumałem, o co ci chodzi, jak powtórzyłeś. Nie no, genialnie.
Niszczysz, kurde, świat, co ty robisz? Jak możesz?
Jestem człowiekiem. To chyba normalne, <laughs> że niszczę świat. Nie no, dobra, słuchajcie, ej. Ja się do tego nie przyczyniam i tak dalej. Ale tak czy inaczej, no, patrząc na to, jak wygląda nasza planeta przez nas, to... Dobra, to jest w ogóle temat na inny odcinek. W ogóle, ej, co ty na to, żeby co jakiś czas, okej, odpierdzielać, ale raz na jakiś odcinek poruszyć jeden istotny temat. Tym będziemy się może trochę wyróżniać. O, tak.
Czyli odpowiedzieć na pytanie żyć, być albo nie być, tak?
Być tak czy inaczej.
Być kartoflem albo być pomidorem.
Wiesz co? Ale to jest dobre akurat pytanie, bo zobacz. Pytanie, czy chcesz być zjedzony, czy nie?
Ale jak jesteś kartoflem, jesteś pomidorem, to i tak jesteś zjedzony.
Ale jest mniejsza szansa, że ktoś zje pomidora niż ziemniaka, bo wydaje mi się, że jednak ziemniak jest takim bardziej pospolitym warzywkiem do wpierdzielenia. Okej, dużo ludzi lubi pomidory, ale jednak ziemniaki, no to... Dobra, no. Przypominamy, że jesteśmy pełnoletni i gadamy o takich <laughs> rzeczach.
Mi tam to nie przeszkadza, ja lubię ziemniaki, szczególnie do schabowego.
Daj mi tego ostatniego, bo ja tu to włożyłem, a mam mało mięska. Jezu, zająknąłem się.
No Basia do mnie szczyla.
O nie, tylko nie on. W ogóle one są teraz strasznie OP w ogóle. O, sorry, ja go zabiłem. Podpierdzieliłem ci achievementa. Dobra, uciekamy stąd, ziom.
Czekaj, bo ja muszę to generalnie ułożyć sobie w ekwipunku, bo nic tu nie mam. W sensie mam. Wszystko i nic mam.
Wiesz, czego mi tu jeszcze brakuje? Żeby zbierać te strzały, które te szkielety wystrzeliwują.
Ale strzały masz.
W sensie...
Strzały masz i będziesz miał.
No... Ale chodzi o to, że na przykład tutaj widzisz, nie? Jest w drzewie i nie można jej zebrać, po prostu słabe. No ale dobra, byłoby chyba trochę za łatwo, za dużo strzał by można było od razu ogarnąć.
A to bez cipki.
Co ty robisz, człowieku? Czy ty się zastanawiałeś nad tym, co robisz?
Tak, zastanawiam się nad moim sensem życia i nad tym, czemu gram w Minecraft.
Mhm.
<laughs> Idę dalej.
Ale my tu już cały czas się nad tym zastanawiamy, po prostu grajmy już, okej? <laughs> Gdzie ty polazłeś? Znowu ogór? Chodź już.
Gdzie ty je...
Chodź. Przygoda nas wzywa. I w ogóle zbliżamy się chyba do końca pierwszego odcinka, ale nagramy od razu drugi, bo mam dobrego vibe'a. Ja pierdzielę ogór!
Kurwa, mać, mi wyskoczył na twarz.
Ło, gonią mnie! Dobra, to już jest... No i to kolejny.
Ale mi wyskoczył na twarz.
Kolejny! Fuck! Kolejne dwa! Ej, ile ich jest? No nie, kolejny! <laughs> Ej, serio! Co to ma znaczyć w ogóle?
Stary, on mi wyskoczył na twarz, ja się prawie zesrałem ze strachu. <laughs>
Dobra, my się potem odnajdziemy, bo teraz po prostu trzeba uciekać przed nimi. Wlazłem na drzewo.
Jak się odnajdziemy? Ja jestem tu.
Wow! No nie strasz mnie, człowieku! To było chore!
Ja chciałem ci tylko pokazać, że jestem tutaj. Tuż za tobą.
Okej, dobrze. Ej, ale to była akcja, ja pierdzielę, ile ich tam było. Dobra. Ugh. Ugh, hop, hop. W ogóle te szumy, sorki, nagrywam z laptopa tymczasowo.
To jest zajebiste drzewo.
Dobra, ale...
Co?
Co?
Ała. Co?
A, masło.
A.
Dobra, idziemy tam, bo... O, są świerki, a to jest moje ulubione drewno, naprawdę. Lubię budować z drewna świerkowego.
Okej.
Dobrze by było znaleźć jakieś miejsce na osiedlenie się.
No, to myślę, że to już zaraz.
Nie, nie, nie. Bo tak trochę...
Fajnie.
Na przykład widzimy takiego ogóra.
No właśnie, te ogóry są niestety... Ej, czy mi się wydaje, czy naprawdę się spawni ich więcej niż kiedyś? Naprawdę jest ich znacznie więcej.
Nie wiem, tak czy inaczej jest ich dużo.
No. Tryb łatwy. <laughs> Ale my musimy być lamusami, sobie teraz wyobraź, bo kiedyś Minecraft wydawał się prostszy. Teraz ci, co zaczynają grać w Minecrafcie, oni po jakimś czasie robią takiego skilla, jak na przykład gracze Minecrafta, którzy zaczynali, nie wiem, 10 lat temu i robili go przez 2 lata na przykład takiego skilla. Tak mi się wydaje. Nie wiem.
Zanim się rozwiniesz, to ja mam pytanie zasadniczo jedno zasadnicze. Gdzie ty kurwa jesteś?
Podążaj za rzeką. <laughs>
Podążaj za moimi śladami stóp. Odnajdziesz ścieżkę.
No nie wiem, czy tak znajdziesz, ale możesz szukać, tak czy inaczej. Ja se zbieram teraz świerka. Świerka se zbiorę.
Aha, okej, to już wiem, gdzie mam iść.
Tak, to tamten biom.
Gdzie były świerki? To jest tylko do mnie pytanie. Chyba tam? Nie wiem, przez ten deszcz nie widzę.
Stary, dobra, poczekaj, muszę iść w tamtą stronę.
O i Basia mnie goni. O, jak miło.
To nie, to jednak nie idę w tamtą stronę. <laughs>
Nie, jednak nie idź w tamtą stronę, nie polecam, odrobiło mnie.
No dobra, poczekaj, poczekaj, sprawdzę.
No już tu jestem.
Zakończymy ten odcinek pomocą przyjacielowi. To będzie piękny gest. Piękne zakończenie.
Ale już jestem w tym biomie.
O, widzę cię. Ziomek!
Ziomek!
Uważaj, bo cię pajęczaty goni. Już nie. Dobra, git, skoczyłeś do wody. O, i wraz z nadejściem nowego dnia kończymy ten popierdzielony odcinek i...
Nie, nie strasz mnie. Czemu ty chcesz tak szybko kończyć? To jest dopiero...
Bo zaraz będzie drugi. Aaaa! No chodź tu, motherfucker.
Wiesz, to może potrwać dłużej niż 25 minut, nie?
Ale mnie ścięło.
Czy tam 20?
No wiem, może potrwać z godzinę nawet, ale po co? To się niewygodnie ogląda, a na razie nie będziemy używać magicznych sztuczek montażu, bo jestem jeszcze debilem i nie ogarniam i muszę się poduczyć.
No ale znaczy, jakby po co ty kończysz teraz nagrywanie, skoro tak naprawdę niedawno zaczęliśmy?
Ile czasu w ogóle <laughs> minęło, bo serio nie ogarniam.
Nie wiem, nie włączyłem stopera. Następnym razem powiedz mi, żebym włączył stoper. No, zgubiłem się znowu.
Okej. Wejdź na górkę i zobaczysz mnie.
Na górkę, na górkę, ogórkę?
Nie wiem, może być... No, okej.
Łowieczko, daj mi wełnę i daj mi mięso.
Cholera.
Dziękuję.
Daj kamienia.
Daj kamienia. Na Wałbrzych.
Gdzie ty jesteś? Ja jestem w tym miejscu, gdzie się spotkaliśmy.
No ja jestem za tobą, ciągle mi uciekasz.
Aha. Cześć.
Cześć. Dobra.
Tu Zbysiu. Chodź na ten fajniejszy biom i tu się pożegnamy po to, żeby na nowo znowu odpalić.
Cześć, Zbysiu. Tu jest. Tu się pożegnamy, żeby na nowo się odrodzić. Dobrze, okej.
Tu się pożegnamy, żeby za chwilę znowu się przywitać.
Całkiem filozoficzne, całkiem filozoficzne, bardzo to szanuję.
A, i w ogóle tak, nie mamy tutaj skinów, gramy na razie na totalnym, jakby to powiedzieć, moje konto przepadło, więc muszę na nowo odzyskać. Ja pierdzielę Baśka! Nie Baśka, tylko Ogór. Uciekaj!
O nie, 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 Jezus, Jezus!
<laughs> Brawo, dobra. I tym optymistycznym i jakże wspaniałym akcentem żegnamy się. Tak czy inaczej, yo. <laughs>
Kłaniam się niziutko bardzo mocno.
Dobra, bardzo mi miło. Dziena.
Gdzie?
Yo.
Yo.